W sobotę 3 lutego odbył się pierwszy zimowy turniej tenisa stołowego o Puchar Wójta Gminy Mierzęcice, zorganizowany przez Gminny Ośrodek Kultury w Mierzęcicach oraz Uczniowski Klub Sportowy IKAR Mierzęcice.
Tradycję tenisa stołowego mamy już od dosyć dawna, bo jako klub gramy tutaj 15 lat. Gramy w lidze trzeciej, gramy w lidze czwartej i ze względu na to, żeby rozwinąć działalność sportową społeczności naszej gminnej Mierzęcice, po prostu organizujemy te turnieje, żeby zainteresować, wesprzeć, no, po prostu żeby rozwijać ten temat.
Oficjalnego otwarcia zawodów dokonał wójt gminy Mierzęcice Grzegorz Podlejski, który już od dłuższego czasu przygląda się osiągnięciom klubu.
UKS IKAR od wielu lat już funkcjonuje na terenie gminy Mierzęcice, prowadzi zajęcia z młodzieżą, prowadzi zajęcia z seniorami, bardzo często wyjeżdżają w różnego rodzaju zawodach, biorą udziały, mają olbrzymie osiągnięcia i wyróżnienia. Jak widać, UKS IKAR także pozyskuje z sąsiednich gmin uczestników turnieju, także wiceprezesem jest z sąsiedniej gminy tutaj człowiek, który się zaangażował, chce funkcjonować na terenie naszej gminy, wspiera naszą gminę w sporcie, trenuje i tak dalej. Cieszę się, że to jest zorganizowane, bo takie turnieje w jakiś sposób scalają grupy i jest o co walczyć. Wtedy mogą się między sobą porównać, a pomimo to, że wyjeżdżają na różnego rodzaju zawody, wtedy już najlepsi wiadomo, a tutaj grają między sobą i też uzyskują dobre wyniki, co widać zresztą.
O to chciałem zapytać, jak ocenia pan poziom, który zaprezentowali dzisiaj zawodnicy?
Nie wiem, czy powinienem mówić, ale kiedyś próbowałem trzymać tą rakietkę i chciałem grać. No niestety, jak zobaczyłem, jak to w rzeczywistości wygląda, no to odpuściłem ten sport. Uważam, że inne sporty są też możliwe dla mnie w moim przypadku. Natomiast od zawsze podobało mi się, to jest po prostu niesamowity refleks, błyskotliwość umysłu, no reakcja błyskawiczna. To są osoby, które mają coś w sobie, tą iskrę, która jest na stole widoczna, zwłaszcza przy tym, jak jeden wyciąga tak zwanego topspina, a drugi potrafi nawet z dalekiej odległości to bronić. To jest, uważam, fajny sport i trzeba oglądać go, ale nie wszyscy muszą w to grać.
Turniej został podzielony na 5 kategorii.
Dla dzieciaków mamy kategorię 2011 młodsi, 2006 i młodsi. Mamy kategorię dla kobiet Open już niezależnie od wieku, kategorię mężczyzn również Open niezależnie od wieku. No i dla starszych weteranów powyżej 40 lat to jest piąta kategoria.
Udział w zawodach wzięło blisko 40 uczestników. Pochwal mi się, jak ci dzisiaj poszło.
A, dobrze. Dobrze.
Udało ci się coś zdobyć? Jak to wyglądało?
Tak, pierwsze miejsce. I
W kategorii?
2011 i młodsi.
Pochwal się, jak ci dzisiaj poszło?
Zdobyłam pierwsze miejsce w kategorii senior kobiety i trzecie miejsce w kategorii rocznik 2006 i młodsi.
Cieszysz się, że takie turnieje są rozgrywane tutaj na terenie gminy Mierzęcice?
Tak, bardzo się cieszę. W tych turniejach mogę sprawdzić swoje umiejętności i porównać je z innymi zawodnikami.
Wszyscy zawodnicy otrzymali pamiątkowe medale, a najlepsi z nich otrzymali okolicznościowe puchary.